Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś na moim stole ściski kątowe, a są to ściski kątowe marki Wolfcraft model E S dwadzieścia dwa. Zapraszam serdecznie. Jak wiecie, jestem wielkim fanem marki Wolfcraft i jakby nigdy tego nie ukrywałem. Zaczynając ten kanał wiele lat temu, miałem oczywiście swoją pulę y, ulubionych marek, takich, które były autentycznie topowe dla mnie. Y, I taką marką był Wolfcraft i Wolfcraft taką marką dla mnie pozostał. Y, Uważam, że są to bardzo fajne produkty, w wielu przypadkach unikatowe i bardzo fajnie rozwiązane y, tematy. Takie moje osobiste number one. Jest wiele podrób wielu produktów chińskich zwłaszcza. Wygląda to jak wygląda, działa to jak działa. Ja mimo wszystko wolę dopłacić i zostanę przy Wolfcrafcie. Oczywiście, tak jak wspominałem wcześniej, ja jestem wielkim fanem marki Wolfcraft, w przeciwną stronę już to tak nie działa, więc ja te produkty po prostu kupiłem sam. I tutaj mam nówkę, bo dokupiłem teraz trzy zestawy dla siebie, dwie już wylądowały w skrzynce. To jest zestaw, który już jakiś czas jest ze mną i nie ukrywam, że nie byłem fanem tego rozwiązania. Ale zacznijmy od początku. Jest to Wolfcraft model E S dwadzieścia dwa, dlatego E S dwadzieścia dwa, ponieważ obsługuje deski, płyty o grubości od dziesięciu do dwudziestu dwóch milimetrów. Więc jeśli macie więcej, no to już to Wam, że tak powiem, nie złapie. Konkretny model w numeracji Wolfcrafta to jest trzydzieści pięćdziesiąt jeden zero zero zero. Tak dokładnie jest to oznaczone i pod tym kodem jak najbardziej oprócz tego naszego E S dwadzieścia dwa możecie tego szukać. Są to ściski do połączeń typu L, czyli do połączeń pod kątem prostym i do połączeń typu T, również pod kątem prostym, ale do tak zwanych półek, poprzeczek, czy jak to tam zwał i jak to potrzebujecie tak na dobrą sprawę zamontować. Jeśli chodzi o te ściski, no to ja jak je zobaczyłem pierwszy raz w sklepie, to stwierdziłem, że skoro są tworzywowe, to znaczy, że są takie sobie. I jeśli chodzi o ściski kątowe, to po prostu pojawiły się u mnie Wolfcrafty tego typu, metalowe. Natomiast mają one pewne swoje ograniczenia. I jedną z podstawowych rzeczy, która niestety przy tym ścisku była dla mnie bardzo dużym ograniczeniem, jest wysokość minimalna pracy, co niestety spowodowało, że musiałem pomyśleć o innym rozwiązaniu. Dosyć długo się rozglądałem, dosyć długo kombinowałem różne dziwne rzeczy samemu, żeby po prostu jakoś sobie ułatwić pracę. Jakoś tam dawałem radę.
Ale oczywiście jest właściwy człowiek na właściwym miejscu, czyli Mariusz z Wolfcrafta, który pokazał mi to rozwiązanie. I jak dało mi się tym pobawić na jednym z pokazów, no to stwierdziłem, że nie jest tak źle, jak myślałem na początku. Bo jak to jest takie spakowane i wygląda to w ten sposób, to, to bywa różnie. Jak możesz coś pomacać i wziąć do ręki, to wygląda to zupełnie inaczej. Dlatego właśnie postanowiłem dzisiaj nakręcić Wam materiał na ten temat, ponieważ ten zestaw, który mam w tej chwili w rękach, czyli te dwa ściski, są ze mną już około trzy lata, myślę. Może dwa i pół. No ale na pewno więcej niż dwa i pół roku, tak? E, dlatego po jakimś tam czasie dłuższych testów stwierdziłem, że potrzebuję ich więcej, bo mam więcej po prostu rzeczy do zrobienia, e, w których to może się przydać. Tutaj e, ta wysokość robocza jest naprawdę niewielka. Dobra, no to co? Kończymy gadanie. Pokażę Wam, jak to przychodzi zapakowane, jak to w ogóle wygląda i jak sprawdza się to w praktyce. Zapraszam. Moi drodzy, jeśli chodzi o formę zakupową, to wygląda to w ten sposób, czyli mamy papierową wytłoczkę, na której są zamontowane dwa nasze wciski, ściski bez żadnego dodatkowego zabezpieczenia i one są po prostu przyczepione trytkami, czyli taka wersja dosyć mocno oszczędna, no ale bez sensu jest dopłacać za opakowanie. Sam ścisk wygląda w taki sposób. I teraz oczywiście, jak to Wolfcraft, jest nadźgany gadżetami po kokardkę. Po pierwsze, ten nasz klin, który trzyma ten kąt prosty, jest ruchomy. Dlaczego on jest ruchomy? Dlatego jest ruchomy, że mamy możliwość złożenia ze sobą dwóch różnych grubości. I to jest w ogóle super sprawa. Uważam, że jest to jedno z lepszych możliwych rozwiązań. Tutaj macie dwa takie gumowe, takie gumowo-tworzywowe zabezpieczenia yy, powierzchni roboczej, które czasami się przydają, czasami nie. I o tym też musicie wiedzieć. Natomiast założymy je sobie i je sobie zmierzymy, bo one mają dwadzieścia sześć milimetrów, a to oznacza, że nasza powierzchnia robocza, czyli tyle, ile musi mieć pomiędzy, ile muszą mieć pomiędzy sobą minimalnie półki, to jest czterdzieści dwa milimetry.
Czyli można już je naprawdę zrobić dosyć gęsto. Podoba mi się to, podoba mi się to, że to jest ściągane, bo czasami ten brakujący milimetr możecie odzyskać dzięki ściągnięciu tych nakładek. Z drugiej strony mamy fajną, sztywną sprężynę i jeśli chcemy to złożyć, to po prostu musimy nacisnąć. Naciskamy, wkładamy dwie deski, ściskamy i wszystko działa tak, jak powinno. W momencie, w którym składamy sobie ramę, to tak jak możecie zobaczyć tutaj, one dają nam ten dodatkowy dystans od podłoża, co w niektórych wypadkach na pewno się przydaje. Weźmiemy sobie nasz ścisk i przejdziemy od razu do szybkiego testu. Czyli bierzemy naszą deseczkę i powiedzmy, że chcemy w tym momencie zrobić sobie kąt prosty. Bierzemy drugą deseczkę, weźmiemy sobie kątownik, sprawdzimy kąt prosty. No powiedzmy, że może być. Wkładamy, ściskamy i jest wszystko tak, jak być powinno. I teraz, jak już mamy jedno i drugie złapane, mamy tą samą grubość, możemy sobie zrobić lico, nawiercić i będzie tak, jak być powinno. Oczywiście, tak jak mówiłem, tu jest na zasadzie może być. Ale, no tak jak widzicie, teraz mamy taką sytuację, no chcielibyśmy to skręcić, ale to wszystko nam będzie gdzieś tam pływać zupełnie bez sensu. Bierzemy drugi ścisk, podnosimy i już ta praca wygląda zupełnie inaczej. Możemy sobie docisnąć, śmiało zlicować, sprawdzić, czy jest tak, jak być powinno, skręcić i będzie ok. Bierzemy sobie inną deseczkę i tak jak widzicie, ta jest mniej więcej dwa milimetry cieńsza, co oznacza, że w, normalnie, w normalnych warunkach, przy małych ściskach moglibyśmy mieć z tym problem. Tutaj tego problemu, jak widzicie, nie ma. Złapane są dwie różne grubości, nie ma żadnych szpar. Bierzemy dwie nasze półki, że tu jest jakaś dziura po wkręcie, to może w tą stronę, żeby krawędzie były idealne. Składamy, licujemy wszystko. Ok.
Teraz z drugiej strony składamy, licujemy, sprawdzamy, czy nam się krawędź zgrywa. Według mnie jest tak, jak być powinno. Mamy delikatną szparkę, o, którą sobie zniwelujemy. Oczywiście, ale cały czas sprawdzamy, czy nam się tutaj lico pod spodem nie rozjeżdża. Bierzemy kątowniczek. No i powiem Wam, że ja tutaj nie bardzo mam się do czego przyczepić. Teraz zrobimy jeszcze zupełnie inaczej, czyli bierzemy sobie naszą dechę, znaczy naszą płytę, bierzemy sobie naszą deseczkę, licujemy, sprawdzamy, czy nam się tutaj wszystko zgadza. Z drugiej strony sobie podniesiemy, wykorzystując to, że mamy taką możliwość. Zobaczcie, mamy tylko złapane na tym ścisku kątowym, żeby nie było. W ogóle nie dotyka. Mogę jeszcze zrobić lico tutaj z krawędzią, żebyście wy to lepiej widzieli. Naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Moi drodzy, pieniądze, pieniądze, jeszcze raz pieniądze. Jak to w ogóle wygląda? Wygląda to w ten sposób, że jeśli chodzi o taki zestaw dwóch sztuk, to jest to między trzydzieści pięć a czterdzieści złotych spokojnie jesteście w stanie takie, taki zestawik wyrwać, co oznacza, że mniej więcej między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt złotych za komplet czterech trzeba dać. Ja na chwilę obecną, tak jak tutaj widzicie, mam cztery, cztery są jeszcze w skrzynce narzędziowej, czyli mam w sumie osiem, ale bardzo długi czas radziłem sobie, mając tylko jedną parę. I też oczywiście się da. Robiłem w ten sposób, że ściskałem sobie po prostu przód, tutaj wszystko ładnie ustawiałem poziomiczkę, podnosiłem tył i łapałem zwykłymi ściskami, żeby się po prostu na ścisku opierało. Dla mnie rozwiązanie fajne. Ja jestem jak najbardziej na tak. Uważam, że pieniądze rozsądne, działa to naprawdę fajnie i rozsądnie.
Posprawdzałem sobie wszystkie kąty, zresztą tak jak widzieliście, no, nie da się tego oszukać na takim zbliżeniu, tak? Specjalnie wybrałem najmniejszy możliwy kątownik, na którym wychodzą po prostu wszystkie jakieś tam niuanse. Tutaj wygląda to naprawdę fajnie i rozsądnie. Pieniądze nieduże, rozwiązanie spoko. Ja jestem na tak. I tym optymistycznym akcentem będę kończył. Oczywiście czekam na waszą opinię. Zastanawiam się, z jakich kątowników wy korzystacie. Ja bardzo długo korzystałem z chińskich kątowników, które spisywały się w utrzymaniu kąta wbrew pozorom całkiem nieźle. Tylko niestety te dźwignie, które służyły do zaciskania, bardzo szybko się wyginały we wszystkie strony. Nie można było gdzieś tam w żaden sposób mocniej docisnąć. Był problem ze ściąganiem tego. No milion niuansów. To tak na dobrą sprawę nie kosztuje dużo więcej niż taki nasz zwykły chiński ścisk, a mimo wszystko sprawdza się naprawdę fajnie i rozsądnie. Co mi się podoba, to to, że można tym pracować jedną ręką. To oznacza, że możemy sobie wziąć dwie nasze deseczki, wziąć nasz, nasz ścisk i zobaczcie. Pracujemy, łapiemy z grubsza. Następnie wiele rzeczy w fajny i rozsądny sposób możemy sobie poprawić, zlicować, a on nam to później wszystko po prostu utrzyma. Ja jestem na tak, jeśli chodzi o te rozwiązania i powiem Wam zupełnie szczerze, że na pewno do moich chińskich ścisków już nie wrócę. Mimo że korzystałem z nich jeszcze niedawno, ze względu na to, że nie wszędzie byłem w stanie zmieścić się z tym. Oczywiście materiał na temat tego ścisku sprzed tam kilku lat też możecie zobaczyć. I co? I tym optymistycznym akcentem będę kończył. Oczywiście standardowo zapraszam Was na Facebooka, Instagrama i Twittera, czyli wszystkie moje social media. Zapraszam Was do grup facebookowych, zapraszam Was na drugi kanał, na live'y, które staram się, żeby były co niedzielę o dwudziestej. A ja tymczasem kończę. Pozdrawiam Was serdecznie. Widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska. Cześć.